Ten spot tych trzech to już powinien być traktowany jako skarb.
Możecie znaleźć takie oto piękności. Kolejna piękna, mała monetka. Witam Was w serii filmów Pozwolenie Marzeń. Siemaneczko, witam Was, moi drodzy, na kanale Detect Travel. Ja mam na imię Karol. Dzisiaj znowu jesteśmy na tej farmie, którą widzieliście w dwóch ostatnich wypadach, gdzie wpadły już do tej pory dwa hamerki i cztery srebra. I to wszystko na tej tutaj części. Byłem wcześniej tam daleko zrobić rekonesans. Dzisiaj pójdę w tamtą stronę, w trakcie gdzieś tutaj środku dnia. Także zobaczymy, co być może tam wyskoczy. Jeszcze raz się przejdę, zobaczę, co tutaj wypadnie. Także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do seansu. Hejo, lecimy. Jest moniaczek. Kogo witamy, kogo gościmy. Piękny sygnał, czyściutki, dwudziestka. Rocznika tu teraz nie widzę, ale patynka jest fajna. Gitara. Sygnał 22, dość głęboko, ale sygnał wyraźny. No i mamy przysłowiową babę na wózku, jak już to się zwykło mówić. Po roczniku zobaczymy 1916, czyli będziemy mieli George'a V. W pięknej patynie na pewno. Zobaczmy. Zobaczmy front. Znowu George V. Znowu George V. I one penny. No i super. Gitara. Nawet w okolicach Titchfield byli Niemcy i niemiecki Tetris. Zobaczymy, czy znajdziemy coś jeszcze do tego Tetrisa.
2 hours later.
O, jaka piękna klamerka. Późne średniowiecze. Patyna piękna. Jest pin. Ale fajna. Jest caluteńka. Piękna. Piękna, malutka, ale piękna. Patyna bardzo gruba, bardzo stabilna widać. Konkretna, konkretna patyna. Konkretne znalezisko. Mamy późne średniowiecze, super.
I przemieszczam się teraz na zwiady wzdłuż tutaj tej rzeki i pomyśleć, że być może tędy pływali Saksoni bądź Wikingowie w górę rzeki. Tam jest ta farma. Przeskoczyłem na jedno pole, na drugie i teraz jestem tu na trzecim. Chodzę dosłownie gdzieś około godziny. Przez ten czas wyskoczył jeden arseniak. No i teraz wyskakuje jeszcze taka, nie wiem czy to podkładka, czy to co. Idziemy dalej na rekonesans. Zobaczymy, co wpadnie. Sygnał 29, bardzo wysoki. Albo George III, albo niemiecki Tetris, albo sreberko, bądź jeszcze jakaś pucha, ale tutaj w takiej ciężkiej, twardej ziemi no nie zalega tutaj żadna puszka. Także będzie to George III. Zdecydowanie. No i rocznik 1806 bądź 1807. No i wpada kolejny strap end z tego poletka. Albo jest to zapięcie jakieś od książki, ale wątpię. To pewnie będzie strap end. Także taka znajda tym razem. Mamy sygnał. Patrzcie to. Cieniutkie i czarniutkie. To jest to, o czym myślicie. Jest, kurczę, jest. Jest kolejny hamerek z tego pola, czyli hamerek numer 3. Wow. Wróciłem z rekonesansu, to było z półtorej godziny. Przeszedłem i mówię, pokręcę się jeszcze chwilę i zobaczcie. Jest to, na co dzisiaj tak naprawdę liczyłem. <laughs> Haha. Tylko zobaczmy, co to jest za piękność. Jest piękniutki. Coś tam na otoku jest. Zobaczmy tył. Long cross czy short cross? Long cross. Pięknie. Jest, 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 jest. Ale jestem zajarany. Naprawdę jestem zajarany. Jest. Jest, moi drodzy, jest wybiegany. Ja już chciałem rezygnować z tego poletka, bo tu już naprawdę zaczęło wychodzić bardzo mało sygnałów, ale widocznie było warto jeszcze pobiegać, bo zobaczcie, taka piękność wyskakuje. Warto szukać nowych farm, warto szukać nowych pozwoleń, także jeśli macie taką możliwość, walcie, pytajcie śmiało, bo dzięki temu możecie znaleźć takie oto piękności. Świetnie. Mega.
Nie wiem, co się stało. Nie mam pojęcia, co się stało. Widzę, że to jest czwarty hamerek z tego pola. No nie wiem. Nie wiem, co się stało <laughs> naprawdę. To jest, kurde, coś niesamowitego. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Kolejna piękna, mała monetka. I myślę, że to będzie znowu farting. Ja pierniczę, ale jazda dzisiaj. Już tutaj jednego takiego znalazłem. Mam nadzieję, że ten będzie w troszkę lepszej kondycji. I na otoku będzie trochę lepiej widać literki. Jest. Jest. Ciekawe, czy to jest Edzio, czy to jest Henry. Ale jest średniowiecze. Jest, moi drodzy, średniowiecze. Pięknie. Kurczę. Jest. Mega. Grube sygnały pozbierane. Teraz już zbieram same drobne sygnały. Dokładnie tak. Sygnał dyszka. Jest tu. Grubo. Dzisiaj grubo. Pięknie. To już kolejny taki malutki hamerek. Gitara. Lecimy dalej. Tym razem kulka muszkietowa bądź pistoletowa. No i znowu jest militarnie. Jest militarnie, także fajnie. Lecimy dalej. Dzisiaj druga kulka ołowiana. Jest kolejna krągłość. Patynka dość piękna. Zobaczmy, kogo tym razem ziemia nam oddała. Jest to baba na wózku. Na pewno. Na awersie mamy Wiki. Wiki średnia głowa. Także będzie to 1800 tam któryś. Jeśli zobaczę jakąś datę. Jestem bez okularów. 1860 coś. No, gitara. Fajne czasy. Lecimy dalej. Zobaczmy jeszcze jakieś 2-3 sygnały max i lecimy z podsumowankiem. Ten pierwszy hammer z dzisiaj. Tam jakieś 5 metrów, 6 metrów. Dalej kolejny hammer. To był sygnał po sygnale. Co mi się nigdy w życiu nie zdarzyło, żebym tak wykopał hammery. Z pierwszego dnia hammer wyskoczył gdzieś tutaj, też w tej okolicy, także ten spot tych trzech to już powinien być traktowany jako skarb, ale tutaj mam sygnał tuż koło ekogroszka. <laughs> Taki mały, cienki. Mały, cienki sygnał. Zobaczmy. Zobaczcie, jak tu jest ciężko kopać. Naprawdę jest strasznie twardo, co znaczy, że te monety, które tutaj zalegają już bardzo długo, wieki, dosłownie wieki, no nie spadają niżej, nie wchodzą niżej. No i zobaczmy. Zobaczmy, czy uda mi się kopnąć na żywo, chociaż chyba w życiu raz hammera. Kolor mnie zwiódł. Nic, trudno. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na podsumowaniu. Zaczął trochę wiać wiatr. Wam wieje w plecy, wy tego nie czujecie, ale ja czuję, że mi wieje bardzo mocno w twarz. Właśnie tak jak teraz. Ale przez to mam nadzieję, że słychać dobrze w mikrofonie, bo gąbka jest założona, także jest ok. Ale do rzeczy. Dzisiaj wpadły dwa hamerki, z czego już w sumie tutaj na tym małym poletku 4, a tak do kupy 6 sreber wpadło. Także mega grubo. Być może jeszcze coś tutaj wyjdzie, ale to już w kolejnym wypadzie sprawdzę, czy aby na pewno coś tutaj nie zostało. A tymczasem zobaczcie, co weszło dzisiaj. Standardowo wysokie sygnały, Tetris niemiecki, jedna łuska, <laughs> dwa pociski ołowiane. Tutaj mamy trzy kulki muszkietowe bądź pistoletowe. Tutaj do prezentacji tylko dwa guziki, reszta jest w śmieciach. Jeden erseniak, drugi taki z 1700 końcówka, początku 1800. Trzy zajechańce, half penny i one penny George V, Wiki one penny, George III z 1806 bądź 1807. No i z tych najlepszych fantów to jest ten strap end. Tutaj bardzo mała klamerka. Pozdrawiam przy okazji Kramerka. <laughs> To jest dość wiekowe, bo widać po patynie. Bardzo, bardzo starawy brąz. No i tutaj strzały dnia, czyli dwa hamery grubo, bo wyskoczyły jeden po drugim. Naprawdę to było coś niesamowitego, ja się jakoś strasznie dziwnie czułem. No ale weszło, weszło, naprawdę jestem mega, ale to mega przeszczęśliwy dzisiaj. Fajnie. Fajnie pochodzone, fajnie pokopane.
Także to wszystko, moi drodzy, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę. A jeśli chcielibyście zostać na dłużej, to zapraszam do subskrypcji tego kanału. Bardzo serdecznie, naprawdę zapraszam. Także widzimy się już w następnym odcinku z serii Poszukiwania Farmy Marzeń. Dzięki, że byliście. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło i cześć. Hej!